A zagrajmy jeszcze raz tym <clears throat> łowcą, tak, idziemy na łowy. Tutaj już na tym poziomie muszę wytoczyć ciężkie działa, tak, nie specjalnie dla was, abyście mogli oglądać, ale tutaj ciężkie walki się toczą, więc nie chcę przegrywać. No, staramy się tutaj wejść na wyższy poziom, tak? Zastanawiam się tutaj nad zgubą smoków jeszcze. Ajajajajajajaj. No dobra, może zróbmy tak. Zróbmy tak, jedną kartę zostawię. Mag, tutaj z magiem mamy do czynienia, tak? Ajajajaj. Będzie ciężko, będzie ciężko. No dobra, próbujmy coś, tak? Mamy tutaj 3 sekrety do wyboru. Co tutaj zaproponować? Co tu zaproponować? No dobra, weźmy na początek tą wężową pułapkę <laughs> może. Wężowa pułapka. No i czekamy, czekamy tutaj. Już tu kombinuję, tak? Kombinuję.
Zapraszam, zapraszam, każdy jest zwycięzcą.
I sekret. Ajajajajajaj. Proponuję, nie wiem, no zagrać. Może w uśpieniu. W uśpieniu dajmy pal licho.
Gotowe.
Proponowałem tutaj na początku tą prowokację, tak, ale on by dokończył ją mocą specjalną. Tak, żeby to byłoby <laughs> koniec z prowokacją. Teraz może dajmy taką kartę.
Zagrajmy sekret może. On ma sekret, my też. Zobaczymy, co z tego będzie. Tu jak poleci, no to się zniszczą, tak? Zniszczą, jak poleci na tego. No chyba, że tam inny sposób znajdzie. No dobrze, węża przyzwiemy. No ale teraz właśnie kłopot. Ma <clears throat> dwa sekrety, dwa sekrety. Ten się budzi, no. Ojej, no jeden sekret zadziała. Tutaj 8 do pancerza ma. 8 do pancerza. No dobra, zagrajmy może takie coś. Weźmy ten pancerz, zmniejszmy może. I jakiś sekret może dobierzmy. W razie czego może weźmy taki. Jak zostanie zaatakowany, to kopię 3-3 przyzwiemy, tak? Kopię 3-3-3.
Mamy wiele tajemnic.
No już tu następny sekret będzie miał. Za darmo, że tak powiem. No właśnie, no właśnie. Co tu robić, co tu robić? No spróbujmy, nie wiem, lecieć na niego. Może weźmy taki sekret. Tu już nie ma innej możliwości. Nie ma innej możliwości. No kontroluję, kontroluję. No dobra, okej. Mamy jeszcze... Dobrze, zagrajmy tą prowokację może. Zagrajmy może w ten sposób. Daliśmy tutaj obrażenia, ale ma 4 do ataku, tak? 4 do ataku. No postaramy się zmniejszyć ten pancerz. Teraz my mamy dwa sekrety, ale on już leci, leci tutaj.
Może nie wszystko wykorzystał, ale okej. Co nam zostało? No, zostało zagrać sekret, no bo ogorów nie możemy spuścić. Tu lećmy w twarz. Lećmy w twarz. Mamy 3 sekrety, tak? Jakby coś rzucił, no to tu albo 4 zadamy obrażeń, tak? Jak będzie miał zryw, to cofniemy, a jak zaatakuje, no to kopię przyzwiemy. No ale nie w ten sposób, kopii nie przyzwiemy. No dobrze, zagrajmy tu. Zagrajmy moc specjalną i lecimy. No, coś tam zadziałało. Przepraszam, musiałem drzwi otworzyć małżonce. No dobra, zagrajmy tutaj w ten sposób. Zagrajmy moc specjalną. Oczywiście tutaj sekret mamy. Zagrajmy tutaj 3. Już mało co zostało, więc zagrajmy sobie tak krasnoludzkiego strzelca. No tu leci oczywiście na tego. Oczywiście, że tak. Dobierze sekret. I dwie karty, tak? No ale widział, że nie ma szans. No tu byśmy zadali 3 i mocą specjalną 2 i byłoby koniec, tak? Byłoby koniec. Także przeciwnik podjął dobrą decyzję, tak? Dobrą decyzję.